7 maja odbyło się zaprzysiężenie Anny Kurowskiej, wójta gminy Podgórzyn. Pytaliśmy o najważniejsze cele na najbliższy czas.
Pierwsze sprawy, które mnie czekają, są takie bardzo palące, to szkoły, bo czekają nas remonty w dwóch szkołach, które no, trzeba będzie przetargiem jeszcze już dość szybko rozpisać, tak aby dzieci, gdy wyjdą tylko ze szkoły, no, po wakacjach mogły wrócić do placówek, które będą bezpieczne i będą spełniały wszystkie normy. Na tym chcę się na początku skupić. No pewnie też i planowanie przestrzenne, bo o tym wiele mówiłam podczas mojej kampanii wyborczej i tutaj no, chcę spełnić jak najbardziej oczekiwania moich wyborców.
A Radzie Gminy Podgórzyn przewodniczył będzie Marcin Kupczyk.
Wyzwania, które stoją przed nami, no to te, które są, te, które będą kontynuowane. Jest rozpoczęte wiele projektów, którym należy się przyjrzeć i kontynuować je, a do tego będą przed nami stały nowe wyzwania, takie jakby chociażby rozwój turystyki, rozwój naszego regionu. Jesteśmy zobligowani do tego, żeby cały czas być na bieżąco.
Na co chciałby pan postawić w tej kadencji jako radny?
No, na to, żeby spełnić oczekiwania wyborców. A oczekiwania wyborców są jednoznaczne, powiązane przede wszystkim ze stanem jakości naszych dróg, naszego oświetlenia, którego nie ma. I już dawno powinno być i liczymy, że to się właśnie teraz wydarzy.
A w pierwszej sesji Rady Gminy Podgórzyn kadencji 2024-2029 udział wzięli także mieszkańcy.
Myślę, że na początku powinni się zapoznać z tymi sprawami, które były do tej pory realizowane w gminie, ponieważ bardzo wiele inwestycji jest rozpoczętych i z pewnością będą zakończone, a to, co nam obiecywali w swoim programie wyborczym, to przede wszystkim, że wszystkie sprawy, które dotyczą zarówno inwestycji, spraw społecznych, będą konsultowane z mieszkańcami.
Chcę słuchać ich głosu, no bo ci, którzy są najbliżej tych problemów, najlepiej je znają, więc aby je rozwiązać, musimy wysłuchać głosów ludzi.
Nowej Radzie oraz Annie Kurowskiej, wójtowi gminy Podgórzyn, życzymy owocnej kadencji.